Żyłem z wami, cierpiałem i płakałem z wami. Nigdy mi kto szlachetny nie był obojętny. Dziś was rzucam i dalej idę w cień z duchami, a jak gdyby tu szczęście było, idę smętny. Nie zostawiłem tutaj żadnego dziedzica, ani dla mej lutni, ani dla imienia. Imię moje tak przeszło jako błyskawica i będzie jak dźwięk pusty trwać przez pokolenia. Lecz wy, coście mnie znali, w podaniach przekażcie, żem dla ojczyzny sterał moje lata młode, a póki okręt walczył, siedziałem na maszcie, a gdy tonął, z okrętem poszedłem pod wodę. Ale kiedyś o smętnych losach zadumany mojej biednej ojczyzny pozna kto szlachetny, że płaszcz na moim duchu nie był wyżebrany, lecz świetnościami moich dawnych przodków świetny. Niech przyjaciele moi w nocy się zgromadzą i biedne serce moje spalą w aloesie i tej, która dała to serce, oddadzą, tak się matkom wypłaca świat, gdy proch odniesie. Niech przyjaciele moi siędą przy pucharze i zapiją mój pogrzeb oraz własną biedę. Jeżeli będę duchem, to się im pokażę. Jeśli Bóg mnie uwolni od męki, nie przyjdę, lecz zaklinam. Niech żywi nie tracą nadziei i przed narodem niosą oświaty kaganiec, a kiedy trzeba, na śmierć idą po kolei, jak kamienie przez Boga rzucane na szaniec. Co do mnie, ja zostawiam maleńką tu drużbę tych, co mogli pokochać serce moje dumne. Znać, że srogą spełniłem twardą Bożą służbę i zgodziłem się tu mieć niepłakaną trumnę. Kto drugi tak bez świata oklasków się zgodzi iść? Taką obojętność jak ja mieć dla świata? Być sternikiem duchami napełnionej łodzi i tak cicho odlecieć, jak duch, gdy odlata? Jednak zostanie po mnie ta siła fatalna, co mi, żywemu na nic, tylko czoło zdobi. Lecz po śmierci was będzie gniotła niewidzialna, aż was, zjadacze chleba, w aniołów przerobi.